Witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj odpoczniemy sobie troszkę od rowerów. Będą za to maszyny do szycia. Jak to mówią, historia lubi się powtarzać, a może to już jest nawet nowa świecka tradycja. Pojechałem na złom sprzedać trochę gratów, a za zarobione pieniądze kupiłem dwie maszyny do szycia. Co to są za maszyny? Jedna z nich jest to Predom model 466. Dość popularny model, żeby nie powiedzieć pospolity, chociaż też ma parę ciekawostek, o których zaraz Wam opowiem. A druga jest to maszyna firmy Jones, brytyjska maszyna, w Polsce praktycznie niespotykana. Nie ma po polsku chyba żadnych, ja nic tam przynajmniej nie znalazłem żadnych jakichś informacji na temat tej maszyny, ale coś tam w internecie poszukałem, także zaraz Wam o niej chociaż troszkę opowiem i coś tam zaprezentuję. Także zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień pójdzie Predom. Maszyna walizkowa chyba nie bardzo, bo jest to taka torba bardziej niż walizka. W pięknym kolorze. Nie wiem, co to jest za kolor, czy czerwony, czy bordowy. Może trochę jak czerwone wino, albo jak usta pomalowane szminką. Chyba to najbardziej mi pasuje określenie. Słuchajcie, moja babcia była krawcową, mama też tam sporo szyła za komuny. Trochę tych maszyn się przewinęło przez ręce, jak to się mówi. Ale nigdy nie widziałem tej torby w takim kolorze. Zazwyczaj były to jakieś takie brązowe, jakieś takie beżowe, coś, no nudy. To jest super. I z tego właśnie względu kupiłem tą maszynę. No i dobrze, w takim razie teraz zajrzymy sobie do tej czerwonej, pięknej torby. Zobaczymy, co tam jest w środku. Takie zapięcie, jak kiedyś było w tornistrach szkolnych. O, suwaczek. Dobra, postawię ten statyw tutaj. Będzie mi wygodniej operować. Dobra. O. Widać coś, super. W środku mamy pedał w eleganckiej kieszonce, przewód zasilający i pudełko z różnościami, także zaraz je otworzymy, a także jest tutaj jakaś literatura, także zaraz zobaczymy, co to jest. No dobrze, proszę Państwa, czyli teraz zobaczymy sobie zawartość torby. Przewód, wiadomo, do pedału, do zasilania charakterystyczny, no nie ma tu nic ciekawego. Pedał tak samo czarny, w ładnym stanie, działa. No, to jakieś nawet numery są na nim.
No i teraz najważniejsze chyba, czy też najciekawsze, to będzie zawartość tego pudełka. Słuchajcie, co my tutaj mamy? Może pokażę bliżej. Żarówka zapasowa, bardzo nietypowa. 15 W, 230 V. Taka żarówka to dzisiaj jest prawdziwy, prawdziwy skarb. Schowamy sobie ją na razie do pudełka. No wiadomo, jakieś tam igły, agrafki, tak jak u każdej krawcowej być powinno. Szpulki z niciami. O, tutaj jest jakaś taka w dwóch kolorach. No nie ma żadnej pustej, no szkoda. Stopki zapasowe, przeróżnego rodzaju igły. Takie urządzenie do nawlekania igieł nicią, bardzo przydatne. Żyletki, jakby nam nie szło to szycie za bardzo. Tutaj jakiś taki szpikulec. Nie wiem, co to jest, do czego to służy, ale skoro było w komplecie, to zostawiam. W dalszej części pudełka pędzelek do czyszczenia. Znowuż jakieś zapasowe stopki. Tutaj ten podajnik od spodu, co idzie. Stopka jakaś taka plastikowa. No, wydaje mi się, że to jest to wszystko, co być powinno w komplecie. Ta podstawka tak samo. Zobaczmy jeszcze do igieł. No, igieł jest tutaj naprawdę duży wybór. Igły k szwiejnym maszynom, czyli to są igły do maszyn do szycia, produkcji radzieckiej oczywiście. O, co tutaj mamy zapisane? 10 sztuk, cena 80 kopiejek. No i dokładnie tylko jedna została użyta, także no myślę, że to fajna, fajna rzecz. Tymczasem schowamy sobie to do pudełka, żeby nam nie przeszkadzało. Karnet igieł, proszę Państwa, tak to wygląda. Dobra. Cóż tutaj mamy za dokumentację? Instrukcja obsługi do tej maszyny. Trochę pobazgrana, ale tylko na okładce na szczęście. Papier jest taki fajny, taki jakby zaolejony, zaoliwiony, coś takiego. No jest tutaj wszystko, co trzeba wiedzieć, korzystając z takiej maszyny. Jest tu też jej charakterystyka i podstawowa jakaś obsługa, konserwacja, a także nawet można się dowiedzieć, o jakichś tam ściegach, bo widziałem wcześniej, jak sobie przeglądałem, o jak tutaj, jak poprawnie szyć tą maszyną, także super sprawa. Dalej mamy, już pokazuję, kartę gwarancyjną. Tutaj numer seryjny wpisany długopisem i ten numer zgadza się z numerem maszyny. Myślę, że też fajna sprawa. I tutaj ciekawostka, tutaj jest pokazane caluśkie wyposażenie, czyli każda jakaś tam igiełka i różne takie stopki. Wszystko tutaj jest zaznaczone, czy powinno być i ile sztuk, w zależności pewnie od wersji wyposażenia. To jest to. Dalej mamy instrukcję do silnika Tur 2. Maszyna ta jest napędzana silnikiem Tur 2. To był chyba najpopularniejszy silnik do napędu maszyn do szycia. Cała instrukcja, jak go samodzielnie założyć, ustawić, żeby to wszystko działało. No troszkę to jest już niestety zniszczone, ale nic na to nie poradzimy. I do tego samego silnika jest jeszcze karta gwarancyjna, także tylko tutaj chyba do innej maszyny albo coś takiego, bo jakiś tutaj numer jest inny, ale nieważne. Gwarancja była wydana w 78 roku w czerwcu, więc już chyba jest nieaktualna, także nie przejmowałbym się tym wszystkimi tymi numerami. Maszyna tak się prezentuje, tak jak mówiłem, nic specjalnego. Jednak bardzo nietypową rzeczą jest ta podstawa tutaj. Ona jest wykonana z plastiku. Zazwyczaj tego typu maszyny miały podstawy wykonane z takiej pilśni czy jakiejś takiej innej dykty obitej skajem. Tutaj jest to plastikowe i jest tutaj taki plastikowy ząbek, zaraz Wam pokażę, który zapobiega otwarciu się całej maszyny. On jest niewyłamany, co mnie dosyć dziwi, bo po tylu latach to powinien się już ułamać dawno, ale jest na miejscu. Maszyna oczywiście, zaraz obrócimy. Maszyna napędzana silnikiem Tur 2. Niestety po naklejce został tylko klej. On tutaj, ktoś go kiedyś już tam kleił takim radzieckim klejem. Rosjanie sprzedawali taki klej pod Pałacem Kultury, jak handlowali wszystkim. On był w metalowych takich dużych tubkach, wyciskało się go. Strasznie śmierdział, słabo kleił i nigdy do końca nie zastygał. I tutaj właśnie widzę, że też był użyty. No ale jakoś to tam się trzyma kupy, także nie będę tego ruszał, żeby to się już nie rozwaliło bardziej.
Żeby otworzyć taką maszynę, tak jak Wam pokazywałem, trzeba było zwolnić ten plastikowy ząbek. No ale maszyna wiadomo, że jest cięższa niż ta plastikowa podstawa. Więc co trzeba zrobić w tej sytuacji, żeby nam się to wszystko nie wywaliło? Już to już pokazuję i objaśnię. Zobaczcie, od spodu jest wyciągany taki oto metalowy kształtownik i on zapobiega nam temu, żeby się nam maszyna wywróciła. O, i teraz weźmiemy tak. Ja tu się posłużę imadłem ubranym w szmatkę, żeby nam się to wszystko nie wywaliło. I maszyna otwarta. Możemy teraz przystąpić do czynności serwisowo-obsługowych. O, tak to mniej więcej wygląda w środku. To jest ten płaskowniczek, który się wysuwa, żeby ustabilizować nam maszynę. A może zakręcę ręką, zobaczycie, jak to wszystko tutaj działa. O, tutaj są jakieś tam takie różne rzeczy. Nie wiem, co to można. O, tutaj się jakieś tam ściegi przestawia. Wszystko działa, pełna mechanika. Skoro mamy na wierzchu numery, coś tu było szlifowane. Mam nadzieję, że... O. Maszyna jest skradziona, a krawiec pijany. No nieźle. Ja oczywiście żartuję. Numery się zgadzają, w papierach wszystko musi być ok. Także jest. No, proszę Państwa, chyba gwóźdź dzisiejszego programu. Maszyna do szycia Jones. Jest to brytyjska firma, brytyjski producent takich maszyn. Model nazywa się CBD, czyli zamiast kupować leczniczą marihuanę, można sobie kupić taką maszynę i też da to świetne efekty. Ten model, z tego co się udało mi zorientować, był produkowany już po roku 60. Nie wiem, który to jest tutaj rok produkcji, bo nic tutaj nie znalazłem na ten temat. Podejrzewam, że ta maszyna po podłączeniu prądu normalnie by działała, z tym, że zaraz Wam pokażę, w czym jest problem. Na razie chciałem Wam pokazać tutaj te takie przełączniki, jak to wszystko fajnie się tutaj po prostu zachowuje. Oczywiście to wszystko działa, ale to nie powinno nikogo dziwić. Tutaj jakieś przełączniki klawiszowe.
No, maszyna jest troszkę poobijana, tak jak widzicie. Jest to przez tyle lat nieuniknione. To była maszyna już taka półprofesjonalna, można powiedzieć, więc no, była na pewno mocniej wykorzystywana niż takie domowe zabawki. Ten napis jest wykonany z mosiądzu i lakierowany na czerwono. Także to też jest fajny detal. No tutaj niestety ten uchwyt na taki sprężysty na nić jest już uszkodzony, ale takie kupiłem. Tutaj mamy do nawijania tych małych szpulek, które się tam mieszczą pod stopką. Co tutaj jeszcze jest ładnego? No te klawisze Wam pokazywałem. Spróbuję tak ustabilizować. To są przełączniki do rodzaju tam jakichś ściegów pewnie, czy coś takiego. Kolejna fajna rzecz. Ściągawka dla niewprawnej krawcowej. Mamy tutaj Numbers of Cotton, czyli podejrzewam, że chodzi o gramaturę bawełny, którą szyjemy. I size of needle, czyli rozmiar igły. W zależności od tego, jaki materiał, jaką bawełnę szyliśmy, takiej igły należało użyć. No to dość logiczne. Tutaj ta klapka nie jest odsuwana tak jak w łucznikach czy singerach, tylko podnosi się do góry. Zaraz Wam tam obrócę, to pokażę. Czy coś tutaj będzie widać? Coś tutaj widać. Powiem Wam, że jeszcze tego nie otwierałem. Aha, to się robi w ten sposób. I wtedy to czółenko nam tutaj wychodzi. Nie chcę tego ruszać, bo powiem Wam. O, takie są ładne te kuleczki zatrzaski. Jak to wszystko pięknie chodzi, jak to wszystko pięknie błyszczy. Powiem Wam, że jest naprawdę, naprawdę super. Ale ta maszyna jest wspaniała z każdej strony. Tutaj od spodu możecie zobaczyć miejsce lampki oświetlającej pracę <clears throat> krawcowej czy krawcowi. Włącznik owej lampki i w ten sposób wyciągaliśmy sobie żarówkę, żeby ją wymienić. No żarówki nie ma, ale myślę, że i tak już jest teraz niepotrzebna. Tutaj z tyłu mamy silnik i podłączenie do zasilania i do pedału. Ja tego nie będę podłączał, bo z elektryki jestem słaby, nie chciałbym tego zepsuć albo podpalić, co gorsza, także nie ma takiej chyba potrzeby. I zwróćcie uwagę, jak pięknie wygląda ta dodatkowa lampka, bo tutaj są takie dwa styki, one się cofają na sprężynkach. Jest takie zabezpieczenie jak w żarówkach w samochodzie. Była to dodatkowa lampka oświetlająca. Zaraz Wam pokażę jeszcze tutaj fajną rzecz do tej lampki.
O. Taki obrotowy, pierścieniowy wyłącznik. Teraz jest to pozycja włączona. W pozycji środkowej lampa zapalała się w momencie naciśnięcia pedału i w ten sposób jest wyłączona całkowicie. Czyli mogła być taka, że <clears throat> jakby energooszczędna, że zapalała się tylko wówczas, gdy pracuje silnik. Ewentualnie mogła też świecić cały czas. No powiem Wam, że pięknie to wygląda. Nie wiem, która strona maszyny bardziej mi się podoba. Tutaj klapka, oczywiście ze śrubką, sygnowana Jones. Takie rozwiązanie było też w starych Singerach, Łucznikach, żeby tam jakieś czynności obsługowe czy naprawcze można było sobie wykonać. Jest to wszystko naprawdę takie bardzo, bardzo porządne, no super. Koło też super. Pasek się zachował, silnik też się obraca, tylko że jest to dość tutaj luźno wszystko zamontowane. Ja tego jeszcze nie skręcałem. Tutaj widzicie, o, regulacja napięcia paska w dwóch płaszczyznach, to znaczy wysokość tego całego uchwytu i jeszcze dodatkowo można było silnikiem przejeżdżać na boki. To nie jest dokręcone. Ja też tego nie będę dokręcał. Tutaj widzę jakiś przewód obcięty, prawdopodobnie to jest ten przewód do lampki. A można by ją jeszcze troszkę bardziej doczyścić. Powiem Wam, że mimo że raczej nikt już na tej maszynie szył nie będzie, jest ona tak ładna i to z każdej strony, że nawet eksponowanie jej na półce to jest za mało i chyba wolałbym mieć ją w jakiejś gablocie takiej, żeby móc podejść sobie z każdej strony i popatrzeć, bo jest naprawdę, naprawdę przepiękna. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. I tak, proszę Państwa, w tym odcinku to już byłoby w zasadzie prawie wszystko. Wypadałoby się teraz pożegnać, ale dla tych wszystkich wytrwałych widzów, którzy wytrzymali do tego miejsca, teraz uruchomię maszynę, podłączę do prądu i będziecie sobie mogli posłuchać, zobaczyć, jak to pracuje i jakie dźwięki z siebie wydawał kiedyś rdzawo-niebieski duży Fiat mojego kolegi Grześka. Także zapraszam do oglądania i słuchania. Powiem Wam, że ta maszyna jest naprawdę bardzo cicha. Myślałem, że będzie dużo głośniejsza, a chodzi naprawdę, naprawdę super.